Dzień dobry kochane, zapraszam na przegląd nowości do Action. Dziękuję Wam z całego serca za każdą łapkę w górę, ale również zachęcam do darmowej subskrypcji, dzięki której nie pominiecie żadnych nowości na półkach. Na początku pokazuję Wam nową zasłonę zaciemniającą. Jest ona w kolorze takiej bardzo ładnej, głębokiej, butelkowej zieleni, ale ma również świetną cenę, ponieważ kosztuje niecałe 40 zł. Ta zasłona jest na 8 srebrnych kołach, jej wymiar to 140 na 260 cm i jest ona łatwa do skrócenia, ponieważ ma taśmę termiczną w zestawie. W nowościach pojawiły się również dywaniki ze sztucznego futra za 39 zł i 95 groszy. Wymiar takiego produktu to 60 na 90 cm i dywanik kupicie w brązowym oraz beżowym kolorze, ale szczególną uwagę chciałam zwrócić na jakość tego futerka. Jest bardzo wysokie, zbite i niezwykle przyjemne w dotyku. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. Kiedyś podobne dywaniki w Action były już dostępne, zresztą sama taki dywanik kupiłam, no ale ta jakość jest naprawdę fenomenalna. Mamy również nowe zestawy do robienia świeczek. Dostępne są dwa wzory. W środku znajdziemy 3 barwniki do wosku oraz 3 foremki. Dodatkowo jest również igła, uchwyt na knot i instrukcja. Za cały zestaw zapłacicie 22 zł i 95 groszy. Mamy wersję z bąbelkami i bardziej żywymi kolorami, ale znajdzie się również coś dla fanek najmodniejszych łuków. Do sprzedaży w Action powróciły również znane i lubiane patelnie od marki Tefal. Kosztują 67 zł i 95 groszy, a ich wymiar to 28 cm średnicy. Nadają się zarówno do gazu, elektryczności i ceramiki. Mają nieprzywierającą powłokę z tytanu, a dodatkowo są łatwe do czyszczenia, no i co najważniejsze, możemy je myć w zmywarce. Na patelni znajduje się czerwona kropka, która zmienia kolor po rozgrzaniu. W jesiennych nowościach pojawiły się również nowe świeczniki za 13 zł i 95 groszy. Są one wykonane z ceramiki i znajdziemy je w kolorze kremowym, beżowym oraz czarnym. Pomieszczą one 4 świeczki i wyglądają niezwykle elegancko, ale mam również świetną nowość dla fanek złota. Jest to patera z bardzo ciekawym wzorem, za którą zapłacicie 24 zł i 95 groszy. Taka patera ma 32 cm średnicy i zdecydowanie jest elementem, który przykuwa wzrok.
Znalazłam również takie brokatowe żele do golenia za 6,56 zł. W składzie znajdziemy m.in. witaminę E oraz kwas hialuronowy. I ten produkt podobno pozwala uzyskać wyjątkowo gładki efekt po goleniu i subtelny blask na naszych nogach. Kolejna dawka jesiennych dekoracji, tym razem są to nowe tace w świetnej cenie, kosztują 8,95 zł. Są dostępne w czterech dosyć nietypowych kolorach. No i myślę, że ta nowość zdecydowanie szybko zniknie z półek. Jest to nowy talerz dekoracyjny w kształcie dyni. Kosztuje 8,95 zł i jest dostępny w dwóch odcieniach koloru pomarańczowego. Dajcie znać w komentarzu, jak ta nowość Wam się podoba. W oko wpadło mi również takie żelazko za niecałe 40 zł. Jest to żelazko parowe o mocy 2000 W. W zestawie znajdziecie również kubek do odmierzania wody i podobno to żelazko świetnie wygładza ubrania i usuwa z nich zagniecenia. To żelazko ma również praktyczną funkcję pary pionowej, więc możemy używać go po prostu jako parownicę, a myślę, że w tej cenie jest to świetne rozwiązanie. Wiem, że uwielbiacie meble z Action, tak więc mam świetną informację, ponieważ pojawił się nowy bambusowy regał. Zapłacicie za niego 89,95 zł. Ma on 107 cm wysokości. Tutaj oczywiście zostawiam Wam szczegółowe wymiary. Składa się on z czterech półek, a każda z nich ma obciążenie do 5 kg. Świetnie sprawdzi się w każdym wnętrzu. Możemy również postawić go w łazience. Mamy również kolejną znaną markę w Action, tym razem jest to Velvet, a tak dokładniej jest to nawilżany papier toaletowy za 5,97 zł. Na dziale kuchennym znalazłam również nowe formy na tartę za 17,95 zł. Taka forma ma 30 cm średnicy i jest odporna na temperaturę do 230 stopni. Ma optymalne przewodzenie ciepła oraz technologię przeciwko przywieraniu. Świetnie sprawdzi się do domowych wypieków. A przy okazji mam świetną informację, ponieważ do sprzedaży powróciły moje totalnie ulubione
Formy do pizzy z dziurkami.
One kosztują 19 zł i mają 32 cm średnicy i uwierzcie mi, domowa pizza zrobiona na tej blaszce smakuje po prostu fenomenalnie. Ja już Wam polecałam te blaszki kilka lat temu w mojej serii filmików Top 10 z Action, więc myślę, że moi stali widzowie na pewno je pamiętają. Mamy również nowe organizery do lodówki i ta firma w sumie również niedawno pojawiła się na półkach sklepowych. W każdym razie taki organizer dłużej utrzymuje świeżość warzyw i owoców. Jest wyposażony dodatkowo w wyjmowany koszyk i otwory wentylacyjne, I również możemy go myć w zmywarce. Za taką nowość zapłacicie niecałe 13 zł i ten konkretny model ma 1800 ml pojemności. Póki co widziałam tylko i wyłącznie białe koszyczki, ale jeżeli szukacie większych pojemników, to nic straconego, również coś się dla Was znajdzie. Tak prezentuje się ta większa wersja i ona akurat kosztuje 20 zł i ma ponad 6 litrów pojemności, więc jest naprawdę całkiem spora. Po ten produkt zdecydowanie muszę się wrócić do Action, ponieważ myślę, że będzie kolejnym hitem, a są to wełniane kule do suszarki. W zestawie znajdziecie dwie sztuki, za które płacimy jedyne 7 zł. Takie kulki gwarantują miękkie pranie bez płynu do płukania i dzięki nim ubrania mają mniejszą skłonność do mechacenia się i krócej schną. To naprawdę brzmi fantastycznie, tak więc muszę tę nowość przetestować. Znalazłam również nowe zestawy ręczników kuchennych, pakowane po dwie sztuki. One mają tradycyjny wymiar 50 na 70 cm i kosztują niecałe 18 zł. Są to ręczniczki bawełniane, dostępne w trzech konfiguracjach kolorystycznych. Mamy połączenie grafitu z szarością, jest również kolor beżowy z dodatkiem takiej jaśniejszej niteczki oraz coś dla fanek błękitu i szarości. Tak więc myślę, że każda wersja kolorystyczna znajdzie swoich nowych właścicieli. Na końcu dzisiejszego przeglądu chciałam Wam pokazać nowe paski męskie, które są wykonane ze skóry naturalnej. Kosztują jedyne 21 zł i 95 groszy. Do wyboru mamy rozmiar 95, 105 bądź też 115 cm. To jest naprawdę świetna okazja cenowa. Pasek jest wyjątkowo tani, a jest wykonany ze skóry bydlęcej. No i myślę, że każdemu mężczyźnie się sprawdzi. Kochane, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że przegląd był dla Was pomocny i interesujący. Jutro oczywiście idziemy na kolejne łowy, tak więc mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!